Drodzy uczniowie, witam bardzo serdecznie w uroczystym dzisiaj dla naszej szkoły dniu. Dziś podpiszemy formalne porozumienie z Akademią Nauk Stosowanych Towarzystwa Wiedzy Powszechnej w Szczecinie. Witam serdecznie naszych gości. Tutaj sobie, żeby nie pominąć. Witam serdecznie panią prorektor, profesor Akademii Nauk Stosowanych Towarzystwa Wiedzy Powszechnej, panią doktor Grażynę Leśniewską. Witam serdecznie przedstawicieli Akademii, panią kierownik i pracowników Akademii. Witamy, witamy bardzo serdecznie przewodniczącego Rady Powiatu w Policach, pana Cezarego Arciszewskiego. I wita-, witamy także matkę oświaty, członka zarządu, panią Beatę Chmielewską. Witam bardzo serdecznie instruktorów, nauczycieli klas mundurowych. I ba-, najserdeczniej witam Was, drodzy uczniowie klasy po-, o kierunku pożarniczym, wojskowym oraz policyjnym. Tak jak już wspomniałam wcześniej, zgromadziliśmy się tutaj, aby podpisać formalne porozumienie z Akademią, e, z którą współpracujemy już kilka lat. Realizowaliśmy wspólnie projekty e, i tutaj postanowiłyśmy z panią rektor, że podpiszemy takie formalne porozumienie, które, e, z-, jeżeli chodzi o Was, uczniów naszej szkoły, pozwoli Wam na czerpanie doświadczeń naukowców, którzy pracują w Akademii, studentów, którzy uczą się, e, w tejże także Akademii, na realizację nowych projektów, na uczestnictwo w różnego rodzaju sympozjach, warsztatach, wykładach, w różnych ciekawych przedsięwzięciach, które realizuje Akademia i które będziemy, mam nadzieję, realizować wspólnie po to, aby otworzyć Wam drzwi i pokazać możliwości, pokazać Wam przyszłe kierunki kształcenia, których Akademia ma bardzo dużo. Mam nadzieję, że pani, pani rektor, e, wspomni też. E, I zapraszamy Was oczywiście także tutaj do podjęcia, e, studiów. Są bardzo ciekawe kierunki, jak już możecie niektóre wyczytać, e, tutaj z roll-upa, które także łączą się i pośrednio, i bezpośrednio z kierunkami, na których się uczycie. Także zachęcamy Was wszystkich do, oczywiście do przystąpienia najpierw do egzaminu dojrzałości, a potem do podjęcia studiów i pracy, mam nadzieję, w tych kierunkach, w których sobie wymarzyliście, w których się, e, właśnie kształcicie. Przekażę teraz głos pani rektor. Bardzo proszę.
Dziękuję pani dyrektor, szanowna pani dyrektor, szanowni państwo starostowie, nauczyciele i droga młodzieży. Jest mi bardzo przyjemnie stanąć tu dzisiaj i tak jak pani dyrektor powiedziała, formalnie podpisać to, co robimy już od wielu, wielu lat, czyli sformalizować pewne rzeczy. A jak będą one sformalizowane, no to wiecie, to jeszcze bardziej nam będą leżały na sercu, żeby je realizować. Faktycznie myśmy już kilka dobrych lat temu podjęli wspólne działania, wspólną współpracę. Pewnie jeszcze was tu w szkole nie było, był okres pandemii i już coś tam się działo. Ostatnio też taki duży projekt realizowaliśmy, akurat nie z klasami mundurowymi, ale czemu nie? Może znajdziemy coś dla klas mundurowych. No i was będzie mi bardzo, bardzo miło powitać w naszej uczelni. Nasza akademia ma już dwadzieścia siedem lat. Faktycznie byliśmy kiedyś Wyższą Szkołą Humanistyczną Towarzystwa Wiedzy Powszechnej, ale spełniliśmy pewne kryteria akademickie, tak? I wiadomo, jak każdy, każdy z nas się pnie, kończy szkoły, więc i uczelnia też spełniła pewne kryteria akademickie i staliśmy się Akademią Nauk Stosowanych, czyli poszliśmy już piętro wyżej, pniemy się do uniwersytetu, zobaczymy zawsze, wiecie, trzeba mieć marzenia, tak? Trzeba mieć marzenia i cele. I faktycznie od wielu, wielu lat um, współpracujemy z licznymi szkołami i staramy się wychodzić do Was, do młodych ludzi, e, chociażby poprzez Akademię Szlifowania Diamentów i tutaj przez wspaniałych nauczycieli, e, których tu widzę. Wiem, że już byliście, nie wiem czy akurat Wy, ale z Waszymi nauczycielami byliście już u nas w ramach naszych cyklicznych zajęć Akademii Szlifowania Diamentów. Mamy różne ciekawe spotkania, wykłady, warsztaty, gdzie nasi wykładowcy, wykładowcy akademiccy pokazują troszeczkę świata takiego właśnie uczelnianego, akademickiego, bo to troszkę inny świat. Jak się idzie już na studia, to już się profiluje swoją wiedzę, tak jak tu pani dyrektor powiedziała, i faktycznie profilujemy już wiedzę, więc mamy kilka kierunków, kierunków, które myślę, że są istotne i są um, ciekawe, ale też i otwierające drzwi dla młodych ludzi. Mamy tutaj, jak widzę mundurowych, no to jakby samo się na usta ciśnie kryminologię, gdzie właśnie pierwszy i drugi stopień, gdzie można pracować w zawodach mundurowych. Również bez, obronność i bezpieczeństwo narodowe, bo widzę tutaj trochę inne kolory mundurów, więc jak najbardziej też tutaj studia pierwszego stopnia. Ale mamy również dla Was propozycję chociażby psychologii. Wiecie, jak jest bardzo potrzebny teraz ten zawód i nawet jeśli będziecie dalej chcieli kontynuować swoje mundurowe tutaj pasję, to bycie psychologiem niczemu nie będzie przeszkadzało w policji, w wojsku, prawda? Bardzo poszukiwane zawody. Bezpieczeństwo i higiena pracy, też zawód, który daje wielkie możliwości i to są studia inżynierskie, więc dają wielkie, wielkie możliwości i otwierają wasze kariery. Oczywiście teraz jesteście jeszcze na innym poziomie, tak jak pani dyrektor powiedziała, takim małym krokiem, który musicie zrobić, a może i wielkim, to matura. A po maturze serdecznie, serdecznie zapraszam. Dzisiejsze porozumienie jest, myślę, takim fundamentem do budowania dalszego nasze, dalszej naszej współpracy, dlatego że naszym wspólnym celem i szkoły, i naszym jest rozwój i edukacja. Więc myślę, że to porozumienie to taki typowy, klasyczny, klasyczna sytuacja win-win, czyli wszyscy wygrywamy i tego się trzymamy, żebyśmy właśnie wygrywali, bo chcemy działać na rzecz młodego pokolenia, na rzecz w ogóle społeczności, ludzi, żebyśmy byli światłym, mądrym społeczeństwem. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani rektor i poproszę o zabranie głosu pana przewodniczącego.
Wasza Magnificencja, Pani Rektor, Pani Starosto, Pani Dyrektor, Szanowni Państwo. Wyświechtany slogan, Droga Młodzieży. No ale jak się zwracać do Was inaczej? Bardzo serdecznie dziękuję, że mogę tutaj być. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy doprowadzili do dnia dzisiejszego i do podpisania tego porozumienia. Ono jest dla Was. Proszę, traktujcie to jako narzędzie. Jako narzędzie do wykorzystania Waszych pasji, zainteresowań, rozbudowywania Waszych możliwości. Oto macie to w szkole. Nie musicie szukać. Jest to na miejscu, tutaj. Tylko od Was zależy, czy to wykorzystacie. Możecie tego nie zrobić. Ale to będzie stracona szansa. Pociąg odjedzie. Następny może nie przyjechać. Dlatego też zachęcam, żebyście wsiedli do tego pociągu, pociągu do zdobywania wiedzy, umiejętności. Rzeczywiście specjalności, tak jakby ktoś, kto je kreował kilka lat temu, był prorokiem i przewidywał, że za lat kilka, kilkanaście staną się one wręcz niezbędne dla funkcjonowania sprawnego, dobrze zorganizowanego społeczeństwa. A to, jakie ono będzie, zależy nie ode mnie, nie od mojego pokolenia. Zależy od was. Pytanie, czy będziecie je budowali, czy będziecie tylko świadkami? Jak będziecie świadkami, to słabo. Budujcie je, ale wykorzystujcie te szanse, które daje wam Biała. Do pani dyrektor chciałem się zwrócić. Jako odchodzący przedstawiciel organu założycielskiego serdecznie dziękuję, bo to jest kolejny fundament dobrej placówki w Policach.
Oprócz tych wielu nóg ma jeszcze jedno. I za to pani dyrektor dziękuję. Bo to świadczy o jakości nauczania, o jakości placówki, ale też i o jakości pedagogów, którzy tu pracują, co jest przecież nie bez znaczenia. Dziękuję Państwu bardzo. Wam życzę wszystkiego dobrego. Słuchajcie, spokojnie, wakacje już niedługo, także jakoś to przetrzymacie. Bądźcie zdrowi i zgodnie z dewizą tej szkoły, bądź szczęśliwy i do szczęścia prowadź innych, tak? To patron tej szkoły powiedział takie słowa i trzymajcie się tych słów. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo, pani dyrektor.
Dziękujemy panu przewodniczącemu i poprosimy jeszcze członka zarządu, panią Beatę Chmielewską.
Szanowni Państwo, wszystko zostało powiedziane. Ja mogę tylko podkreślić, że bardzo dziękuję i uczelni, i szkole, że takie porozumienie jest, że taka współpraca jest, bo faktycznie jest dla Was. I to prowadzi do tego, że macie większe szanse. Mogę tylko to powtórzyć. A ponieważ wszyscy kochamy edukację i wiemy, że dla Was wszystkie szanse są najważniejsze, też życzę, jak Pan Przewodniczący, żebyście z nich skorzystali, żebyście zdali matury jak najlepiej, żebyście wybrali kolejne swoje kroki jak najlepiej i żeby wszystko, co sobie wymarzycie, się spełniło. Wszystkiego dobrego życzę Państwu.
Dziękujemy bardzo. Teraz zaproszę panią rektor do podpisania porozumienia. Kasiu?
Zamienić Wam, czy zamienicie sobie?
Zamienimy sobie. Zamieniamy.
Tak zawsze z tymi smutni panowie i
Tak.
zamieniają, żeby broń Panie Boże nie podpisać nikogo.
Patrzymy.
Może jeszcze Państwa zaprosimy do wspólnej fotografii.
Tak?
Tak.
Dziękujemy.
Dziękujemy Wam bardzo za uczestniczenie w dzisiejszym wydarzeniu i możecie już